Gdzie jest Mariusz?
Gdzie jest Mariusz? O, tam jest Mariusz, tam jest Mariusz, jak widzicie, tam jest Mariusz.
Chodź, chodź kamerzysto, gonimy go.
Chodźcie. Będziemy go szukać.
Pokażę wam, jak się łowi rybki. Giełka mi pękła.
Mariusz nam ucieka, trzeba go szukać. A oto i pies.
Nazywa się M A X.
Bob.
A dokładniej kreska S, nie X. Chodźcie. Idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy dalej.
Idziemy. Szukamy. Idziemy. Jadamy. Tam go nie ma.
Tędy może lepiej nie iść, bo tu jest straszliwa żyła wodna.
Maksymilian. Odejcha. I dalej tu go nie ma.
Ja bym...
Ach, bo kto się tu...
Ja bym poszedł w tamtą stronę. Nie wiem jak ty.
No nie wiem.
Tamtą, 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 tamtą.
Zobaczymy.
Tamtą stronę.
Bo jak wiecie, jakie jest pytanie, gdzie jest Mariusz?
W sumie tak.
Mariuszek to przecież zielony kuta.
A przypomnę wam, że to jest drugi odcinek z drugiego sezonu. Ojej.
A, i piszcie w komentarzach, czy wolicie, żebyśmy nagrywali takie krótkie dwie trzy minutki, czy wolicie, żebyśmy nagrywali takie, nie wiem, po pół godzinki.
Trzy dłużej. E, takie to będą za, za długie, za długie, no ale tak do piętnastu minut góra.
No tak do, no do piętnastu. Pewnie se, pewnie se teraz mówicie, że
Chodzimy, szukamy.
nie, mówicie, czemu tak, czemu takie krótkie, że piętnaście minutek, nie?
Chodzimy, szukamy. No bo dopiero zaczynamy, jesteśmy amatorami, więc tak, dlatego.
Jak widzicie, Patryk jest... Yy... Ładny.
Ja.
Patryk ma, no ile lat ma? No.
No około piętnastu będzie.
No. Ja mam koło dziesięć, ja mam dziesięć. No już koło, bo jestem grudniowy.
No.
Mój brat już ma yy, trzy, tak koło dwunastu.
Tak będzie już dwanaście miał.
No.
Gdzieś. No. No ale jak widzicie, uciekł. Znowu musimy go szukać.
Bo gdzie jest?
Mariusz.
Następny odcinek będzie też dłuższy. Ten zresztą też.
Nawet nie wiemy, nawet wiemy, nie wiemy, czy ten też będzie dłuższy, ale możliwe, że będzie.
Bo zapomniałem wam powiedzieć, yy, jak nazwałem ten odcinek.
No, mów, mów, mów.
Nazwałem go Skubany się chowa.
Jak że on nam się schował, my musimy go znaleźć.
To jest tydzień takiego chowanego.
No coś, coś w tym stylu. Tylko tyle, że szukają dwie osoby. W dalszych odcinkach możemy mieć jakichś gości. I, i, idę, idę. Nie szczekaj, Max, nie szczekaj.
Znalazł jakąś dziurę i znowu nam uciekł.
To chodźmy jego tropem.
No tak. Idziemy.
Szukamy.
Idziemy.
Idziemy, szukamy.
Właśnie lornetka.
A kuku.
Nie ma go tu.
I znowu spierniczył.
Chodź, nic to.
Nie posiadam takowej rzeczy. A to jak widać Mariusz znowu nam ucieka. Jak widzicie, uciekł do jakiegoś lasu i mój przyjaciel zaczął go gonić.
Teraz już się ucieknamy.
Ale, jak to Bartek, Bartek mówi, uciekł na amen. Choć mi się nie chce tu wierzyć.
No nie chcę się w to wierzyć.
Także trzeba go znaleźć.
Bo jak go nie będzie,
Może chodźmy tędy. Wiesz, o co mi chodzi? Idź pierwszy jak coś.
to moje tereny są. Wiesz, co jest najgłupsze? Bo on się kryje
Chociaż ja go słyszę gdzieś tam. O, jest! No i niestety znowu go zgubiliśmy. Choć w tle słychać jakieś głosy, nie należące ani do mnie, ani do Bartka.
Skubany, szybki jest.
No ale skubaniec. Jak to skubaniec? Szybko zwiać potrafi.
Patrz, się rusza. Zobaczymy, co to jest. Nie!
A kotek bawi się po tej
Czyżby słyszał kota? Ale jakiś dziwnie wygłodzony ten kot.
No jak to jest taki bezdomny, nie?
No ale ten, ten nasz odcinek już wyjątkowo długi.
No jak na wszystkie inne.
Sześć i pół minuty tak na razie.
Słyszę coś. Pewnie znowu jakiś kot albo pies.
A to jednak Mariusz!
Jest!
Zędź Mariusz.
No to to niby wrócę. Ja powiem. On już tam biegnie, o tam o jest. Tam o, jakby. Tam. Tam o. Ale zgubił to. Tu piszę C, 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 W, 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 C, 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 O, U. Jak chcecie wejść na tą stronę, powtarzam C, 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 W, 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 kropka, C, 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 E, U. Pewnie będziesz chciał po to wrócić, więc... I koniec odcinka drugiego sezonu.